Projekcja filmu Mój Biegun połączona z relacją z wyprawy pani Doroty Chylińskiej, czwarte liceum ogólnokształcące zamieniło się w plan filmu grozy. Najmłodszy w historii zdobywca dwóch biegunów, a zarazem pierwszy niepełnosprawny, który zdobył oba bieguny. Na podstawie jego historii, której scenariusz napisany został przez samo życie, Janek Mela stał się inspiracją dla Marcina Głowackiego, który wyreżyserował Mój Biegun. Film do kina przyciągnął nie tylko tych, którzy ciekawi byli, jak historia Jasia Meli została przedstawiona na dużym ekranie, ale również tych, którzy na żywo chcieli usłyszeć o tym, jak zdobywa się najwyższe szczyty, ponieważ projekcja filmu połączona była z prelekcją pani Doroty Chylińskiej, która dzieliła się swoimi przeżyciami z ostatnich wypraw.
Już wcześniej pani Dorota Chylińska zwróciła się do nas do kina, że chciałaby taką prezentację na temat swojej wyprawy przygotować w naszym kinie. My czekaliśmy, aż pojawi się idealna okazja. Taka pojawiła się teraz przy okazji filmu Mój Biegun.
Film połączony z dyskusją czy prelekcją to nowy sposób na zachęcenie widzów do odwiedzenia kina.
Chcielibyśmy co pewien czas przygotowywać właśnie takie specjalne wydarzenia, żeby kino nie było tylko miejscem, w którym można obejrzeć film, ale także miejscem, w którym można się czegoś ciekawego dowiedzieć.
A dowiedzieć się można było sporo: anegdoty, ciekawe historie, niesamowite fotografie połączone z dokładnymi opisami pobytu na Alasce, a także drogi, jaką trzeba pokonać, by zdobyć najmroźniejszy szczyt Ameryki Północnej. Tym wszystkim z przybyłymi na prelekcję gośćmi dzieliła się zdobywczyni szczytu McKinley. Więcej o pasji pani Doroty Chylińskiej, o tym, jaka jest na co dzień, dowiedzieć się będzie można w specjalnym wywiadzie dla I T V M, który dostępny będzie już w poniedziałek w zakładce Inicjatywy i Osobowości. Najhuczniej obchodzony w Stanach Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii zwyczaj o celtyckich korzeniach związany z maskaradą i żartobliwym naśladowaniem duchów dotarł także na grunt polski i wzbudza sporo kontrowersji.
Moim zdaniem Halloween jest bardzo dobrym świętem, bardzo fajnym i nie musimy po prostu hejtować tak tego święta, jako że jest z Ameryki, po co to praktykować. Nie, moim zdaniem możemy to praktykować, a wręcz fajnie by było, jeżeli byśmy przyjęli to święto pozytywnie.
Myślę, że jest to jakiś tam sposób, żeby świętować to święto. W taki właśnie sposób przebierając się. Myślę, że to jest bardzo fajny pomysł, tylko że Polska jest niestety bardzo zacofana i no jest, nie jest to fajne.
Halloween jest takie weselsze święto. Bardziej się obchodzi, młodzież to inaczej traktuje.
Korytarze czwartego liceum ogólnokształcącego i sale wypełnione duchami, wampirami czy wdówkami do złudzenia przypominały plan filmu grozy. Charakteryzacja była niezwykle realna, a stroje przemyślane. Wszystko po to, by wygrać zorganizowany przez szkołę konkurs na najlepiej przebraną klasę. Halloween w Polsce przez Kościół rzymskokatolicki uznawany jest za pseudoświęto, które wychwala Lucyfera i związane jest z obrzędami antychrześcijańskimi. Młodzież jednak swój rozum ma i do Halloween podchodzi z dystansem jako sposób wyłącznie na dobrą zabawę.
Wydaje mi się, że teraz u nas w Polsce to może być fajna zabawa, tak jak teraz u nas w szkole Każdy się przebrał, wszyscy e, fajnie się bawią i mają różne pomysły. Na moje to jest fajna sprawa.
Właśnie, że to jest tylko kwestia spędzenia wesoło czasu. To chyba tylko o to chodzi.
Pokazujemy tym, że w szkole nie tylko się uczymy, ale też możemy się dobrze bawić.
Fajnie, że w szkole jest fajna atmosfera, że wszyscy wyglądają po prostu bardzo dobrze i nie musimy ze sobą konkurować tak naprawdę. Na przerwach wszyscy jesteśmy razem i to jest fajne, że tak naprawdę jesteśmy jedną wielką, straszną rodziną.
Luźniejsza atmosfera, ciekawie, każdy się tam śmieje z drugiego. Wszystko fajnie wychodzi.
Bo to jest zabawa tylko. Nie ma tutaj żadnej, żadnego pokrzyżowania tego, tak? Nie wiem, dlaczego ludzie się tak buntują w związku z tym.
Moim zdaniem jest to świetna zabawa i no,
Nie trzeba utożsamiać się religijnie z tym.
no nie trzeba.
Konkurs na najlepiej przebraną klasę nie był przymusowy. Przebierali się tylko ci, którzy chcieli i jak sami przyznali, do Halloween podchodzą z dystansem i traktują obrzęd ten jako zabawę, która z wyznaniem wiary nie ma zbyt wiele wspólnego.